Cześć, witam Was na kanale Smart Mirka w kolejnym odcinku z cyklu Angielskie Shorty. Dzisiaj ponownie bohaterem będzie czasownik get. Dlaczego get? Get to jedno z moich ulubionych słów w języku angielskim. Ma ogromnie dużo znaczeń, jest mega uniwersalny i to jest takie słówko, które nas może uratować w niejednej sytuacji komunikacyjnej. Zapraszam. Słuchajcie, zabieramy się do pracy, czyli get down to work. Jeżeli coś spsociliście i udało Wam się uniknąć kary, to powiecie get away with.
Did you really think you could get away with this?
Get występuje też w wyrażeniach dotyczących budowania relacji ludzkich. Na przykład get in touch with somebody, czyli nawiązać kontakt.
I can't seem to get in touch with Amy.
Get to know somebody to jest poznać kogoś, ale potem get to like somebody, polubić kogoś.
First, I would like to just get to know you.
I kiedy już poznaliście kogoś i polubiliście kogoś, to dobrze jest mieć dobre stosunki z tą osobą, czyli get along with.
Sheldon doesn't get along with Sheldon.
Natomiast kiedy mamy już czegoś lub kogoś dosyć, to mówimy get fed up with. No i wtedy zazwyczaj chcemy się pozbyć tej rzeczy lub tej osoby. Get rid of.
Get rid of her. We're not.
A na koniec ciekawostka związana z wymową czasownika get. Forma przeszła od czasownika get to jest got albo got.
You gotta be kidding.
So, muszę lecieć. I gotta go.
Bye-bye.
To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was do oglądania innych filmików z mojego kanału Smart Mirka z cyklu Angielskie Shorty oraz Smart Porady. Cześć!